Firmino! Tak ciekawi mnie, czy Jancio będzie triki ogarniał, bo jak gra normalnie w PESA, to tam raczej inaczej się to chyba robi. Ładnie. To było fajne. A, jednak są i triki. O, nawet kancelowanie wjeżdża, kurczę, Jancio ogarnia dobrze. Jest! <laughs> Sorki za taki, no cząstkę farta, ale jednak no. Też akcja była wypracowana w jakiś tam sposób. <laughs> No sorry. Trochę problemy mam z tym Arnoldem na obronie. Ładnie. I kontry też są pokaźne. Czy to była Van Dijk'a samobójcza? Tak jest. Druga samobójcza Van Dijk'a, no pechowo. Hola, ale Alisson broni. Dzięki, Jancio, za meczyk. Trochę farta miałem, nie? Ale no sorki. Nie, to jest mega DJ Wujo, nie mega, nie mega, tylko DJ Wujo. Rewanż w PESie, jak będzie ten eFootball darmowy, to wtedy możemy pocisnąć, nie? Kurczę, Jancio ogarnia dobrze.
Kurczę, Jancio ogarnia.